Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Drogowskazy Zdrowia. Dzisiaj z Panią Stefanią poruszymy temat depresji, ponieważ nastała jesień, dni są coraz krótsze, zrobiło się szaro, słońca już nie ma. Tak więc Pani Stefanio, również my zrobiliśmy się chyba bardziej refleksyjni. Jak możemy sobie radzić z tą jesienną pluchą i tym smutkiem naszym?
No tak, tak, tak. W tej chwili tak się utarło takie powiedzenie, że to jest jesienna depresja. Tak, nawet tabletki są dopasowane do tego, dostosowane, ale tak naprawdę to nie jest żadna jesienna depresja. To po prostu jest takie jesienne przemęczenie, bo proszę Państwa, my nie żyjemy w zgodzie z prawami natury. Kiedyś było tak, że jesienią zbierały się, zbierało się plony i wtedy ludzie mieli czas na odpoczynek. Sami Państwo pamiętacie, a to darcie pierza, a to jeszcze jakieś takie spokojniejsze prace były wykonywane w domu, a wieczorami kobiety się zbierały, czy też i mężczyźni się zbierali i rozmawiali, rozprawiali sobie o różnych tam przygodach. Natomiast w tej chwili żaden szef nie zwolni człowieka z pracy z tego powodu, że jest jesień, że dzień jest krótki, a noc jest długa.
No, raczej byłby to nierentowny pracownik.
No nie ma takiej, prawda? Nie ma takiej możliwości. Więc co my możemy zrobić w takiej sytuacji cywilizacyjnej, w jakiej nas cywilizacja postawiła? Proszę Państwa, przede wszystkim musimy tak mądrze zadbać o organizm, żeby on chciał pracować, żeby on chciał nam chodzić również jesienią. Również o tej porze roku powinien pracować. Przede wszystkim, co możemy zrobić? Najpierw jedzenie. Zmieniamy jedzenie. Teraz ma być więcej jedzenia ciepłego, gotowanego. O tym w kolejnym odcinku będziemy mówić, ale dzisiaj już proszę zapomnieć o tych wszystkich surowiznach. Proszę zapomnieć o zimnym śniadaniu. Tak jak w tej chwili mówi się, że takie śniadanie powinno być lekkostrawne, czyli jakiś soczek. Bzdura, proszę Państwa. Śniadanie musi być ciepłe, musi być rozgrzewające, bo wtedy dopiero ciepło idzie w parze z energią i dopiero ta energia jest wtłaczana do organizmu każdego człowieka. Także to, to jest podstawowa sprawa, czyli jeszcze raz ciepłe śniadania, gotowane śniadania. No i przede wszystkim dla mnie to nie jest jedzenie na śniadanie.
A ciepła bułka?
Dla mnie musi być to jedzenie gotowane, ale o tym powiemy, tak jak powiedziałam, w kolejnym odcinku. Natomiast co teraz możemy jeszcze zrobić ziołowego? Proszę Państwa, jest tyle cudownych herbatek ziołowych, a Państwo popijacie herbatę zwykłą. Herbatę zwykła, która jest zimna, bo ona nie pochodzi z polskiego pola, tylko gdzieś tam z gorących krajów została przewieziona. I kiedyś nasze babcie popijały herbatę, jak był upał trzydzieści stopni, to wtedy gorącą herbatę i z cytryną i one się ochładzały. A my teraz pijemy gorącą herbatę z cytryną, Wtedy, kiedy jest zimno, bo nam się wydaje, że my się rozgrzejemy. A ktoś mi nawet powiedział, no jak to, przecież taka herbata mnie rozgrzewa. Tak, bo każda gorąca woda na chwilę rozgrzeje, ale później herbata, która ma działanie wychładzające na organizm, ona będzie wychładzała poszczególne części ciała. I też, proszę Państwa, proszę pamiętać, że w Polsce latem piło się herbatkę z mięty, herbatkę z rumianku, herbatkę szałwi, yy, była kawa zbożowa chłodna, to co wychładzało, prawda? Ale już od jesieni nikt nie pił mięty, wtedy piło się herbatki rozgrzewające.
Czyli jakie?
I teraz może nim powiem jakie, to chciałam powiedzieć, że kilka lat temu napisałam taką książkę Od depresji do życia. I tam jest dużo różnych herbatek ziołowych, takich rozgrzewających, które pomagają przy zmęczeniu. A jeśli ktoś już ma taką depresję, nie mówię o jesiennej, tylko taką normalną chorobę, bo to już jest ciężka choroba, natomiast jesienna to nie jest żadna choroba, tylko jest to przemęczenie. Więc jeśli ktoś ma depresję, to tym bardziej do tej książki trzeba wrócić. Tam jest wiele mądrości, tak jak zwykle u mnie to jest. Ja nie podaję Państwu głupot, ja tego nie wymyśliłam sobie w swoim gabinecie, w którym piszę, tylko tak od wieków ludzie na tym terenie robili. Tak się odżywiali, takie herbatki ziołowe pili i byli zdrowi. A czy ktoś z Państwa widział, żeby Sobieski pod Wiedeń prowadził wojsko z depresją? To było takie pokolenie, to byli tacy silni ludzie, że oni tym mieczem tak wojowali, że Turcy, choć nie byli przecież tchórzami, wystraszyli się polskiej armii, rozpierzchli się po całym terenie, zapomnieli, jak się nazywają i gdzie mieszkają. To był naród i dlatego też ja o tych różnych herbatkach rozgrzewających, dodających energii w tej książce piszę, ale tu są też cudowne winka, syropki, odpowiednie jedzenie, dlatego do tej książki warto wrócić. A dzisiaj, proszę Państwa, powiemy sobie, co mm, takiego pięknego, y, słonecznego można wypić na śniadanie, bo przeważnie, tak jak mówię, jest to herbata, nie herbata. To macie Państwo taką herbatkę ziołową o poranku, to jest herbatka z macierzanki, o tej macierzance, o której opowiadałam w poprzednim odcinku, ale ta macierzanka, ta kochanka słońca, ona działa na organizm tak jak tancereczka, czyli ona wejdzie do tego organizmu i tak jak tancerka płynie po tym organizmie, przechadza się tam, szczebiocze sobie wesoło, więc jakże tu zasnąć, jak taka tancereczka nam cały czas radośnie nuci sobie, podskakuje, tanecznym krokiem wędruje po całym organizmie.
Do macierzanki możecie Państwo dodać rozmarynu. Pani Alu, proszę mi podać rozmaryn, ten, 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 ten z ogródka mojego.
Suszony? Nie.
To, proszę Państwa, jest rozmaryn. Proszę zobaczyć, jaki to rosły chłop, jakie ramiona rozłożyste. Bo, proszę Państwa, rozmaryn to jest młodzieniec, muskularny, silny. Proszę zobaczyć, jaki jego kręgosłup. Nie tak szybko tu złamać, prawda? To jest silny mężczyzna taki ziołowy. I ten rozmaryn daje człowiekowi siłę, daje radość życia, daje taką moc niesamowitą, jak takie czarne myśli nieraz człowiekowi do głowy przychodzą, a szczególnie teraz jesienią, to takie czarnowictwo, taki dekadentyzm nieraz ogarnia, to proszę pamiętać, rozmaryn, nawet go trzymać w ręku, to od razu już taka potęga, taka siła, tej siły człowiekowi do życia dodaje. Tylko proszę pamiętać, że nie dodajemy dużo tego rozmarynu, a szczególnie jeśli ktoś ma nadciśnienie, to w ogóle go nie dodaje, dlatego że podwyższa nieco ciśnienie. No taki młody mężczyzna podwyższa ciśnienie, bo to po prostu krew się burzy.
Krew się burzy.
To jest siła, to jest energia, więc za dużo tego nie stosujemy.
Ale jeżeli mamy taki świeży, to mamy go jakoś zagotować, żeby sobie zrobić herbatkę?
Tak, i teraz my zaraz zrobimy herbatkę, ale z suszonego, bo my tutaj nie będziemy gotowały. Natomiast gdybyście Państwo chcieli ze świeżych ziół robić herbatkę, tak jak na przykład ze świeżego rozmarynu, to proszę tak drobno go pokroić i go zagotować, czyli wlać wodę, zagotować i podgotować dwie trzy minuty, bo teraz proszę zobaczyć, jak to zaparzyć, jak to są twarde blaszki.
No właśnie.
Tu po prostu woda wrząca tego nie rozmiękczy, nie ma takiej możliwości. Ja tu w palcach rozmiękczam i on dalej jest taki sam, bo on jest twardy, więc trzeba, żeby te olejki lecznicze, eteryczne powychodziły z niego, to trzeba to podgotować. Natomiast taki ususzony, on jest już słońcem zmiękczony, a więc wtedy możecie Państwo zalać wrzącą wodą i tak też teraz uczynimy. A więc mamy tu taki specjalny dzbanuszek. Państwo mówicie, no herbatka ziołowa to już taka tragedia, tego się nie da wykonać, bo przecież to nawet ekspresowe nie jest, tylko to trzeba zaparzyć, a ile to roboty? Żadna robota. Proszę Państwa, bierzemy troszeczkę macierzanki. Ja tu tak biorę w garść, bo tak i też zawsze biorę.
Mhm.
I proszę Państwa, do takiego czajniczka, tutaj w sam raz w takim czajniczku zrobimy i Pani Alu, troszeczkę rozmarynu dodamy, nie za dużo, je, je, jeszcze więcej, jeszcze raz, o tak.
Troszeczkę to jest ile? Jeszcze.
I tyle rozmarynu, oczywiście dla tych, którzy nie mają nadciśnienia, taką porcję robimy.
A jak ktoś ma nadciśnienie, to czy samą macierzankę?
To samo macierzankę, samą macierzankę bez rozmarynu.
A możemy coś jeszcze dołożyć?
Możemy dołożyć przetacznik, który bardzo ładnie oczyszcza organizm i obniża ciśnienie. A przetacznik, proszę Państwa, to trzeba widzieć, jaki on jest niebieściutki, Jak polskie niebo, jak nam Polakom blisko zawsze było do nieba, jak my się pięknie witaliśmy, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, a na naszych sztandarach były hasła Bóg, honor, ojczyzna. Tak się patrzy na przetacznik, to taki patriota polski właśnie i do tego religijny, który niebo widzi na, na co dzień. Więc proszę Państwa, nie mamy przetacznika, czy mamy mężczyznę w postaci rozmarynu, zalewamy wrzącą wodą.
Rozmarynu zalewamy to wodą, tak? Chyba nam nie pęknie.
Nie, nie pęknie. To teraz szkła są dobre, także można spokojnie i wystarczy.
Wystarczy.
I teraz Państwo jak zwykłą herbatę po prostu zaparzacie. Ono niech sobie tam się zaparza. Państwo robicie cokolwiek innego, przygotowujecie śniadanie, a herbatka się zaparza. Od, tak, oczywiście.
Czy dzieciom też można dawać taką herbatkę?
Od czasu do czasu możecie Państwo tylko wymieszać tym tłoczkiem, tak?
Taką śniadaniową.
I wtedy za kilka minut będzie dobra herbatka. Taka ona może nie będzie zbyt taka ciemna, bo też ani macierzanka takiej wielkiej mocy tutaj nie będzie dawała. To jest macierzanka, którą ja sama zerwałam i to jest ten rozmaryn, który też nie ma takiej barwy takiej mocnej, a więc ta herbatka na pewno nie będzie taka zbyt o intensywnym kolorze, barwie, ale po prostu będzie mocna w swoim działaniu. Ona jest po prostu mocna w swoim działaniu. Jeszcze raz powtarzam, macierzanka, ta kochanka słońca, ta tancereczka, ona rozświetla umysł, ona poprawia krążenie, ona po prostu sprawia, że cały organizm jest ciepły, że prawidłowo pracuje, że krew dopływa do każdej części ciała, że ręce będą ciepłe i nogi będą ciepłe i mózg będzie ciepły. Natomiast rozmaryn to ten siłacz, to ten elegancki polski kawaler muskularny, który nam tyle siły dodaje, tyle energii, tyle wdzięku, tyle odwagi i tam, gdzie jest czarnowictwo, tam rozmaryna, rozmaryn tę siłę daje, te czarne myśli odpędza.
Czyli na dzień dobry, jak nam jest smutno i przykro, o poranku zaparzamy sobie taką herbatkę
O poranku, co, ja myślę, że nawet codziennie można. Codziennie o poranku taką herbatkę możecie Państwo sobie wypić.
zamiast kawy.
Zamiast kawy, zamiast kawy. A o kawie za chwilę będziemy mówić, mówił, będziemy, tylko chciałam jeszcze powiedzieć, już jak jestem przy tej macierzance, że jeszcze Państwo możecie zrobić wspaniałą, ale to wspaniałą y, taką ziołową ucztę, ziołową ucztę domową, jak wracacie Państwo z pracy. Człowiek jest zmęczony, no bo wiadomo, jest zmęczony. Jest nieraz całkiem klapnięty, że mu się w ogóle już nie chce nic robić, a kobiety szczególnie przychodzą i do następnej roboty się muszą wziąć, więc muszą tak i o dzieci zadbać.
No muszą obiad jeszcze ugotować.
Więc proszę Państwa, oprócz takiej herbatki, którą też po, można i po południu sobie wypić, szczególnie kobiety, które mają pracę dodatkową, to proszę sobie zrobić inhalacje macierzankowe. To znaczy, co to się robi? No na kuchni postawić jakiś stary garnek, bo zioła niestety brudzą, wlać wody i wsypać garść macierzanki, takiej sklepowej, zwykłej garść macierzanki. I niech to się gotuje. Później jak to się zagotuje, to Państwo Panie, proszę trochę przykręcić, żeby nie za mocno się gotowało. I wtedy te opary z tej macierzanki, te olejki eteryczne rozchodzą się na cały dom. I wydaje się Państwu, że jesteście w środku lasu. Drzewa szumią, ptaki śpiewają, owady gaworzą, sama energia lasu i zapach macierzanki. I Państwo się wtedy bierzecie do roboty migiem, nawet nie wiadomo kiedy obiad ugotowany, posprzątane, porobione z dziećmi, lekcje odrobione. Zapewniam to Państwu, bo to jest taka siła, taka energia. Natomiast gdyby był taki problem, że przychodzicie Państwo z pracy i raptem nogi zimne, w ogóle nogi zimne, one się nie rozgrzewają. Kładziecie się Państwo spać, nogi dalej zimne. Już sobie niektórzy, niektórzy elektryczne kapcie kupują, bo te nogi są ciągle zimne. To nie elektryczne kapcie i nie jakieś tam wymysły, tylko proszę zrobić kąpiel nóg. Jeśli są nogi zimne, to znaczy od nóg do nerek jest droga prosta, że zaraz będą zimne nerki, a jak są zimne nerki, to będzie przeziębienie. Więc momentalnie robicie Państwo gorąca woda, macierzanka, czy na przykład może być rozmaryn, czy lawenda, to też się z zioła rozgrzewające. I wtedy yy, ugotujecie to Państwo, przelać do miski i wykąpać nogi. One mają być ciepłe, a już szczególnie jeśli się kładziemy spać. Nie można się położyć do spania, jeśli mamy zimne nogi. To jest zabójstwo dla naszego organizmu, dla naszych nerek. A przecież to takie proste.
A to nie łatwiej skarpetki założyć?
No właśnie, niby by było łatwiej, ale w tych skarpetkach nogi cię rozgrzewają do godziny czwartej nad ranem, a o czwartej nad ranem to praktycznie jeszcze trochę i człowiek już musi iść spać i, i musi wstawać. I budzi się rano taki niedospany i mówi tak, no mam przygnębienie, handrę, czarnowictwo, wszystko co najgorsze, bo się nie wyśpi, bo ma zimne nogi, a jak zimne nogi, to cały organizm jest zimny i wtedy rzeczywiście żaden sen, żaden, żaden pożytek z tego snu. Dlatego proszę pamiętać, zasada główna, i to jest opisane dokładnie w książce na odsiecz grypie, w tej króciutkiej takiej przeziębieniowej. Państwo pamiętajcie, nogi i ręce mają być ciepłe i to trzeba zabezpieczyć. Jeśli są zimne, to trzeba zrobić kąpiel. Z własnego doświadczenia to wiem, że się pięknie rozgrzewają i po jakimś czasie problem zimnych nóg znika, czyli nerki się rozgrzewają i organizm się inaczej czuje.
Pani Stefaniu, no ale no nie wierzę, że wszyscy będą parzyć sobie taką herbatkę ziołową na dzień dobry, bo wydaje mi się, że w większości domów, i to nie tylko polskich, ale i na całym świecie, dzień rozpoczyna się oczywiście od śniadania, ale oczywiście też od mocnej czarnej kawy.
Pani Alu, Mam pięćdziesiąt sześć lat, w życiu nie piłam kawy. Praktycznie nie pijałam kawy. Jak byłam studentką, to pijałam macierzankę z rozmarynem i uczyłam się do trzeciej nad ranem niejednokrotnie. Natomiast wiem, że ludzie popijają kawę i ja to szanuję. Ja to szanuję. I proszę Państwa, przy czym proszę pamiętać, że z kawą to jest tak, że jeśli my jesteśmy zmęczeni i, jeśli, i pijemy kawę, to ta kawa nas tak pogania jak bicz byle jakiego konia. Czyli na chwilę ten koń podskoczy, jeszcze pobiegnie, ale za moment on jeszcze bardziej nie ma energii, prawda? On nie ma siły, bo on już te resztki tej siły oddał. I my tak robimy. To my wtedy kolejną kawę pijemy, żeby jeszcze sobie siły dodać.
No i tak się kumuluje w ciągu dnia kilka kaw.
I kolejną. I w końcu można doprowadzić do depresji, bo już taki będzie brak energii w organizmie, że w końcu człowiek po prostu pada, czyli ogarnia go depresja. Czyli depresja, czyli kompletny brak energii w organizmie. Możemy właśnie poprzez to, że popędzamy się cały czas kawą, doprowadzić do takiego stanu i z byle jakiego powodu będziemy mieli depresję, bo uważam, że picie kawy to jest byle jaki powód, żeby wpadać później w depresję, a tak po prostu robimy.
Nawet jak rozpoczynamy dzień,
A teraz ja pomyślałam sobie tak, skoro ta kawa stała się taka modna i niektórzy mówią, Boże, ja sobie nie wyobrażam, żeby dzień zacząć bez kawy, to ja wypraktykowałam taką swoją kawę, to jest kawa energetyczna.
dokładnie.
Proszę Państwa, co to jest kawa energetyczna? W skład tej kawy wchodzi zwykła kawa w ziarenkach, bo Państwo mnie zaraz zapytacie, czy to jest ta kawa taka zbożowa. Nie, właśnie ta normalna kawa w ziarenkach, zmielona, ja do tego dodaję zioła. I proszę Państwa, jakie ja tam zioła dodaję? Dodaję tak, po pierwsze kurkumę. Kurkuma jest antynowotworowa, ona jest w ogóle przede wszystkim bardzo ciepła, bardzo rozgrzewająca i jest antynowotworowa, co naukowo zostało zbadane. Dodaję cynamon, a cynamon to Państwo wiecie, że szczególnie jest bardzo dobry do szarlotki, bo jest pyszny, to prawda, ale poza tym jest też cieplutki, rozgrzewający, jest niezwykle energetyczny. W ogóle nawet w przypadkach takich, kiedy są zastoje krążenia, kiedy, kiedy to krążenie u ludzi jest bardzo słabe, to się poleca wodę z cynamonem, czyli po prostu zrobić taką herbatkę z cynamonu, z samego cynamonu i wtedy momentalnie to krążenie się jeszcze pobudzi. Także ten No i wtedy nogi będą cieplejsze i dlatego do tej kawy dodajemy cynamon, żeby te nogi były cieplejsze i ręce cieplejsze.
I wtedy będziemy mieć też nogi ciepłe od razu.
I jednocześnie mózg cieplejszy, bo przecież jeśli są nogi ciepłe, to i mózg jest ciepły, bo on jest rozświetlony. I do tego dodajemy kminek. A teraz, Pani Alu, muszę aż pokazać ten kminek. Hop, Nic się nie stało. Proszę Państwa, to jest kminek. Jakież to jest drobne ziarenko. A ile w tym ziarenku jest mocy, ile energii, ile ciepła.
Bardzo drobno.
To jest niezwykle rozgrzewające.
Ale nie wszyscy lubią kminek. To jeszcze kawę z kminkiem pić?
Proszę Państwa, ale to jeśli się do kawy to doda, to Państwo w ogóle nie czujecie smaku tego kminku. Pani Alu, my mamy już tu gotową kawę. Proszę przełknąć, proszę spróbować, czy tu jest smak kminku. Nie ma tego smaku, ale za to macie Państwo smak ziołowy tej kawy, taka kawa ziołowa
Zapach jest wspaniały, naprawdę czuć to wszystko, co Pani mówi, czyli czu-, czuć na pewno cynamon, taki naprawdę czuć wspaniałą słodycz.
i pachnie słońcem, tak. To pachnie słońcem i to dlatego ja napis-, nazwałam to kawę słoneczną. To jest kawa energetyczna, inaczej kawa słoneczna. I jeśli, bo to działa jak słońce, czyli tak poprawia krążenie, czyli nogi cieplejsze, ręce cieplejsze, nerki cieplejsze i proszę Państwa, jak pijemy tę kawę, to momentalnie czujemy ciepło, które po nerkach się rozchodzi. I jak nieraz Państwo mówicie tak, tak, ale mam takie plecy zimne, to momentalnie po tej kawie mamy ciepłe plecy, czyli rozgrzewają się nerki, rozgrzewa się jelito grube. Stąd też pamiętam kiedyś taka mm, pani, która y, stosowała tę moją kawę, zadzwoniła do mnie i powiedziała, ja pani bardzo dziękuję, ale ja bardzo dziękuję pani za, to, za tę kawę, bo codziennie rano y, mm, moja pacjentka wypijała sobie kawę, y, tę moją słoneczną, energetyczną i pozbyła się zaparć. I ja pani bardzo dziękuję, bo miałam tak okrutny problem z tymi zaparciami. Nic nie pomagało i ta pani kawa pomogła. A
Czyli oprócz tego, że jest pobudzająca, to jeszcze...
tak, jest bardzo dobrze działa na jelita, poprawia pracę jelit. Bo dlaczego? Dlatego, że ona rozgrzewa te jelita. A Państwo wiecie przecież, że jelita też chodzą na krew, pracują na krew. Jeśli tam jest ciepła krew, no to wtedy te ruchy jelit są sprawniejsze i wtedy masy kałowe po prostu wydobywają się z naszego ciała bez problemu. A jeśli to wszystko w zimnie stoi, no to i to po prostu mamy zaparcia. To wtedy mamy zaparcia. Ale ci Państwo nie dziwcie, po tym jedzeniu, które Państwo jecie, to zimne, surowe, surowe, zimne. Jak to kiedyś jedna pani po wykładzie powiedziała, to ja swemu psu gotuję jedzenie, a sama jem surowe i mój pies jest zdrowy, a ja jestem chora.
Pani Stefanio, no dobrze, będziemy pić tą kawę energetyzującą, która będzie dobrze wpływała na nasz organizm, będziemy czuli się wspaniale, będzie ciep-, będzie nam ciepło, nasze jelita będą wspaniale działać, ale skąd mamy sobie wziąć taką kawę?
W tej chwili to już jest gotowa kawa, ponieważ ona jest wyprodukowana i w każdym sklepie ziołowym powinna być. Przynajmniej niebawem, no, dwa tygodnie, trzy tygodnie i już powinna być.
Czyli wszystkich, y, zielarskich
W sklepach ziołowych powinno być. Jeśli nie, to proszę wejść na moją stronę, tak, na moją stronę internetową w w w kropka stefania korzawska, czyli polskie bez, bez tych, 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 tych przecinków, stefania korzawska kropka p l.
w całej Polsce. S-, tak.
I jest tam telefon i adres mailowy, gdzie można kupić. Także na stronie internetowej, poza tym polecam moją stronę internetową, bo tam jest tyle ciekawostek, tam jest tyle wspaniałych rzeczy, które można poczytać. Są moje artykuły, są ciekawostki różnego typu.
No właśnie, nie wszystko jesteśmy w stanie też powiedzieć tutaj na programie o, o depresji, o tym, jak sobie przeciwdziałać i o tym, jak przeciwdziałać, więc skąd nasi widzowie mogą czerpać jeszcze tą wiedzę
Także no pewnie, ja pewnie cały miesiąc od świtu do nocy, tak. Przede wszystkim książka i ze strony internetowej, na stronie internetowej tam jest sporo opowieści o ziołach, sporo opowieści o życiu, czyli tak, jak to powinno być. Ale główna wiedza to jest w książkach, to jest moja mądrość. Ja, proszę Państwa, całymi, yy, całymi latami zbierałam tę mądrość, zbierałam mądrość. To nie jest wiedza, to jest mądrość. Mądrość, którą Bóg nam przekazał. Powołując tu nas na ziemię, Bóg dał nam odpowiednią mądrość i do tej mądrości trzeba wrócić, bo nam cywilizacja w głowach poprzewracała, poprzekręcała i wydaje nam się, że tak ma być. Nie, my stoimy na głowie i choć jest to niewygodnie, to jednak tej pozycji trwamy, a mamy stanąć na nogach. Natomiast kawę możecie tu Państwo, tutaj Państwo widzicie, Pani Alu, może Pani poda, to bliżej pokażemy. To jest taka kawa, yy, tak, kawa magister Stefanii Korżawskiej, energetyczna, tak, ale pięknie pachnie, tak.
energetyczna? No, zapach ma po prostu wspaniały.
To jest tak piękne, tak cudowne, że chce się pić i to po prostu jest samo ciepło, samo słońce. Byście Państwo widzieli, jak się kawę gotuje z tymi przyprawami, jak śluz się oddziela. Zresztą jak Państwo gotujecie raz, to Państwo będziecie widzieli, ile tam śluzu jest na dnie. I to wszystko, jeśli człowiek nie gotuje, to wypija. A później się Państwo dziwicie, że macie reumatyzm, zatoki.
Aha, czyli najpierw tą kawę trzeba zagotować. Nie możemy sobie zalać tak jak...
Tak, tak. Nie, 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 to się kawę gotuje. Tę energetyczną kawę trzeba po prostu gotować. I w trakcie tego gotowania oddziela się y, śluz od słońca. I to słońce to my teraz mamy, tu pijemy, a ten śluz ja wylałam, po prostu wylałam. I przede wszystkim Państwo zobaczycie, ile tego śluzu człowiek y, poprzez to, że kolejną kawę wypija, to sobie doładuje. A później spotykam w pociągu młodego człowieka i powiada, że nogi ma takie jak z waty, takie krążenie słabe. U młodego człowieka, bo kolejna kawa będzie tak czyniła. Będą problemy, słabszy organizm nie wytrzyma.
Dziękuję Pani bardzo, Pani Stefanio, za tą wiedzę, którą Pani się dzieli z nami. Dziękuję również Państwu i zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek, w którym będziemy mówić razem z Panią Stefanią o alergii u dzieci. Zapraszamy.